W poprzednim odcinku Marcin i Angela okradli sklep elektroniczny. Angela jest zachwycona, ponieważ udało jej się ukraść całkiem sporo wartościowych rzeczy, które później razem z Marcinem sprzedała w komisie i zarobiła mnóstwo pieniędzy. Kobieta chciałaby zarobić jeszcze więcej pieniędzy. Zobaczmy, czy jej się to uda. Zapraszam Was do oglądania i do zostawiania łapek w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, koniecznie kliknijcie subskrybuj i dzwoneczek, abyście byli na bieżąco z każdym nowym odcinkiem Toca Boca. Wercia, zobacz, co mam! A co masz, mamo? Zrobiłam zakupy. Zakupy? Tak, kupiłam nam super ubrania. Och, uwielbiam mieć pieniądze, lubię je wydawać, uwielbiam kupować sobie nowe ciuchy. No i tobie też coś kupiłam, zaznaj mą dobroć. Okej, a co to jest? No zobacz. O, Pusheen. Całkiem ładne, dobrze, że nie różowe. No ale podoba ci się? No, może być, mamo, dzięki. Wczoraj dostałam nową bluzę i taki w ogóle komplet ciuchów od cioci, też z Pusheenem. Ach, teraz jest szaleństwo na tego Pusheena. No, cieszę się, że jesteś zadowolona.
Ohoho, Angela, od kiedy ty taka miła jesteś i skąd ty masz tyle pieniędzy? Jeszcze niedawno narzekałaś, że w ogóle ich nie masz.
Pani Gieniu, wszystko się zmieniło, odkąd poszłam do pracy. No właśnie, babciu, cieszmy się tym.
Zastanawia mnie tylko, jak to zrobiłaś, że już po jednym dniu pracy dostałaś tyle pieniędzy.
Och, pani Gieniu, proszę nie być taką dociekliwą. Idę się przebrać. Och, babciu, nie wnikajmy lepiej.
No, trochę dziwna sprawa, powiem ci, Werka, naprawdę. Nie dostaje się 2000 za jeden dzień pracy. Mam wrażenie, że ona coś przed nami ukrywa.
No nie wiem, babciu. Ważne, że jest zadowolona i że ma dobry humor i w końcu na nas nie wrzeszczy. No mówię panu, zniknęła kamera, mikrofon, telefony, po prostu tragedia. Złodzieje, okropni złodzieje, tak mnie wykorzystali.
Och, proszę się uspokoić. Zaraz spiszemy. Zrobię raport, co dokładnie zostało skradzione. Ale czy pamięta pani twarze tych złodziei?
Tak, doskonale pamiętam tego chłopaka. Podrywał mnie, wziął ode mnie numer telefonu. Miał na imię... Zaraz, zaraz, jak on miał na imię? Marcin, tak, na pewno. Ta kobieta krzyknęła do niego Marcin, jak wychodzili.
Marcin? Dziwne.
Czemu dziwne?
Znam jednego takiego gagatka, co kradł. Dobrze, jeszcze będę musiał sprawdzić nagrania z kamer, tak? Dobrze, proszę zrobić wszystko, żeby ich odnaleźć. Oni muszą oddać mi moje rzeczy, inaczej sama będę musiała szefowi za nie zapłacić. Proszę się nie martwić, na pewno ich znajdę. Oby, proszę pana. O, strasznie mnie ta sytuacja zmartwiła. Zaufałam temu chłopakowi, tak mnie podrywał, a okazało się, że jest złodziejem. Proszę nie płakać, wszystko będzie dobrze.
No i co, Werka? Zobacz, jak wyglądam. O rety, a ty znowu się uczysz? No tak, mamo, nadrabiam zaległości. Jak mi nie pozwalałaś chodzić do szkoły, to ich się trochę nazbierało. A wyglądasz bardzo ładnie. Pasuje ci ten kolor. No dziękuję ci bardzo. O, zaczekaj, telefon dzwoni. O, kto to? O, nikt ważny, ale odbiorę. Halo? Ciekawe, kto to.
No hej, słuchaj, Angela, możemy zrobić napad.
Napad? Jaki napad?
No wiesz, przecież sama chciałaś. Chciałaś kontynuować tę akcję.
No tak, ale w jakimś sklepie czy co?
Wszystko ci opowiem, jak się spotkamy. Może dzisiaj.
Z kim ona gada?
Nie bądź cykor. Spotkajmy się o 20:00.
Marcin, 20 jest za 20 minut.
Dasz radę.
Co? Marcin? Ona gada z Marcinem? Och, no dobrze, gdzie mam być?
Bądź pod centrum handlowym.
Znowu tam? Przecież tam jest ryzyko, żeby iść. No co ty, złapią nas. Nie, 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 nie zgadzam się na to. To bardzo głupi pomysł. Chodźmy gdzie indziej.
Słuchaj, potrzebuję kasy. Jak ty potrzebowałaś, to ci pomogłem.
Och, no dobrze, ale wybierz inne miejsce. Widzimy się na ławce w parku. Pa! Och, mamo, czy ty właśnie rozmawiałaś z Marcinem? O, tak, ale nie z tym twoim Marcinem. Jakim moim? To nie jest mój Marcin. Słyszałam, powiedziałaś Marcin do telefonu. No mówię ci, że tak. Rozmawiałam z Marcinem, ale innym, nie tym, co ty się z nim spotykałaś. Aha, na pewno? Na pewno, na pewno. Och, przykro mi, ale muszę wyjść. Dokąd? Nie twoja sprawa, maleńka. Do zobaczenia później. Pa! Och, dziwna sprawa.
No i jak tam się czuje moja pacjentka?
Och, pani doktor, czuję się o wiele lepiej. Chciałabym wrócić już do domu.
No, jak najbardziej. Myślę, że jutro będzie pani mogła wrócić.
Fantastycznie! Już nie mogę się doczekać, aż wrócę do domu i położę się we własnym łóżku.
Och, no wiem, szpital to nic przyjemnego, ale staramy się, aby nasi pacjenci byli zadowoleni.
Jestem zadowolona, wie pani jak to jest, po prostu tęsknię za domem.
Dobrze, jutro dostanie pani wypis, a teraz proszę się położyć i odpoczywać.
Och, już mam dosyć tego odpoczywania.
Och, Marcin, to niepoważne. Wyciągać mnie z domu o tej godzinie. A ile ty masz lat, żeby o 20 się bać z domu wychodzić, co? O, nie o to chodzi, ale Weronika się domyśla, że coś jest nie tak. Ona nie jest taka głupia. Wiem, miałaś zorganizować spotkanie, moje i Weroniki, ale o tym pogadamy później. Teraz ci powiem, jaki mam plan. Aha, plan. Kolejna kradzież. Do sklepu. Przecież to głupota. Nie, tym razem nie pójdziemy do sklepu. Mam lepszy pomysł. Niby jaki? Znalazłem rodzinkę, która ma wielki dom, a w nim mnóstwo fantastycznych i bardzo drogich rzeczy. No i chcesz okradać domy? Oszalałeś? Słuchaj, powiesz Weronice, że będzie sprzątała w tym domu. Niech ją tam zatrudnią do pracy, a potem my wkroczymy do akcji. Weronika będzie miała klucze do tego domu, a więc będziesz mogła jej je zabrać, a my po cichaczu wejdziemy i ukradniemy najdroższe rzeczy. Co? Co ty, oszalałeś? No tak, słuchaj, to jest wielka willa, tam jest mnóstwo bardzo wartościowych rzeczy. No ale Weronika, ona się nie zgodzi. Przecież cała kasa za sprzątanie będzie dla niej, na pewno się zgodzi. Kasa dla niej. Och, no dobra, no pogadam z nią, ale jakoś tego nie widzę. Pogadaj, pogadaj. Wiem, że Werka też lubi mieć kasę przy sobie, także na pewno się zgodzi. No nie wiem. Słuchaj, dam ci namiary na ten dom. Przekażesz je Weronice. Niech Weronika tam jedzie i niech zrobi dobre wrażenie. Mówiłaś, że dobrze sprząta, tak? No tak, nauczyłam ją tego i owego. Potrafi sprzątać, a nawet trochę gotować. No właśnie, także na pewno się sprawdzi, a ci ludzie będą chcieli, żeby pracowała u nich na stałe. Zaufają jej, a wtedy my, ukradniemy co trzeba. Och, Marcin, no dobrze, wolałabym nie mieszać w to Weroniki, ale w sumie twój pomysł nie jest taki głupi. Wiem, ja mam same dobre pomysły.
Przykro mi, ale w naszym sklepie kamery zapisują tylko nagranie z jednego dnia. Nie mamy nagrania sprzed kilku dni.
Jak to? O, no ale przecież był tutaj policjant tego dnia, którego ta pani dzwoniła, że została okradziona i co, nie wziął od pani nagrań?
Nie, spisał tylko, ile rzeczy zostało skradzionych i tyle.
O, nie, tylko nie to! Och, tak mi przykro, ale jeżeli nie mamy nagrania z kamer, to nic nie mogę poradzić. Dziwię się, że mój kolega tego nie załatwił.
Szkoda, że od razu nie trafiłam na pana. Szkoda, że dopiero dzisiaj mógł pan do mnie przyjechać.
No tak, dzisiaj akurat mój kolega ma urlop, dlatego przekazał mi tę sprawę. Gdybym był tutaj od razu tego dnia, którego została pani okradziona, to na pewno wziąłbym zapis z kamer, zobaczyłbym go i wszystko przekazałbym na komisariacie. A teraz, no przykro mi, ale naprawdę nic nie mogę zrobić. Bez dowodów nie mogę nikogo zamknąć w więzieniu.
Tragedia! Będę musiała oddać pieniądze za wszystkie te rzeczy.
Werka, możemy porozmawiać? Tak, mamo, o co chodzi? Słuchaj, mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia. Niby jaką, mamo? Co ty znowu wymyśliłaś, co? No słuchaj, znalazłam ci świetną pracę, bardzo dobrze płatną. Co? Pracę? Mamo, ja mam 14 lat. Nie chcę pracować. Werka, najpierw mnie wysłuchaj, a potem podejmiesz decyzję, dobrze? O, no dobra, mów, o co chodzi? No więc tak, to jest dom, wielka willa, naprawdę bogaci ludzie w niej mieszkają. No i? No i ty miałabyś tam sprzątać. Dziecko, taka okazja trafia się raz na milion. Będziesz miała pieniądze, cała wypłata dla ciebie. Nie będę musiała się z tobą dzielić? Nie, absolutnie. To będą twoje pieniądze, tak jakby twoje kieszonkowe. A jak się postarasz, to jeszcze coś ode mnie dostaniesz. Mamo, kieszonkowego nie dostaje się za pracę poza domem. To będzie wypłata, a nie kieszonkowe. Kieszonkowego to ty mi nie dajesz. No dziecko, no to nie chcesz mieć swojej kasy? Chyba dobrze kombinuję, co? No w sumie tak, chciałabym mieć pieniądze. Mogłabym tam chodzić po lekcjach, tak? Tak, jak najbardziej. Słuchaj, to ja ci dam namiary, dobra? Mam numer telefonu i w ogóle, no i już zostało o tobie wspomniane. Wspomniane przez kogo? No, przez tego mojego kolegę Marcina, że właśnie, że tam przyjdziesz na rozmowę. Dobra? Tylko się postaraj. Aha, i to na pewno nie jest ten Marcin. Nie, absolutnie, Werka. Poznałam takiego przystojnego mężczyznę, wiesz? Starszy ode mnie, bardzo fajny gość. No i on tak sobie pomyślał, że mogłabyś pójść do pracy. To on mi podsunął ten pomysł. Mhm. Szkoda, że sam do niej nie chce iść, tylko mnie tam wysyła. Och, bo my chcemy dla ciebie dobrze, żebyś sobie zarobiła i mogła kupić dużo fajnych rzeczy. No dobra, mamo, daj mi ten numer, jutro tam zadzwonię. Dobrze, Wercia, dobrze. To jest super decyzja. Zobaczysz, będziesz miała kasę, to i sobie kupisz super fajne rzeczy, nowe ciuchy i w ogóle. Będziesz zadowolona. Posprzątasz 3-4 godzinki dziennie, czy tam raz na jakiś czas pójdziesz. No chyba raz na jakiś czas, mamo. Tylko się postaraj, żeby ci zaufali, no i żeby chcieli, żebyś u nich jak najdłużej pracowała, dobra? No dobrze, mamo, dobrze, postaram się. No to ekstra, chodź, dam ci ten numer. Ach, kochani, koniecznie dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym podstępnym planie Angeli i Marcina. Dajcie też znać, czy ten odcinek Wam się podobał i czy chcielibyście, abym częściej nagrywała historyjki na kanale Bajolanki. Słyszymy się oczywiście w kolejnych odcinkach. Zajrzyjcie też na mój drugi kanał TOPIK i Topcia. Tam też czekają na Was bardzo ciekawe odcinki. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.